Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Badania naukowe dowodzą, że klienci w sklepie, którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury, udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia.
Liście tańczą jak baletnice, wiatru szept o wczorajszych dniach. Słońce chowa się za chmury, pachnie deszczem w naszych snach. Kasztany błyszczą jak klejnoty, zimne dłonie kryją się w kieszeniach. Frywolne ptaki lecą na południe, smak jabłek wciąż na ustach trwa. Jesienna opowieść w kolorach złota, wspomnienia tworzy, serce nam rozgrzewa. Szalone wiatry tańczą po polach, miłość rodzi się, zima niech poczeka. Ciepły sweter, gruby szal, mgła otula, jest jak miękki sen. Zegar bije cichy dzwon, czas na herbatę, zaczytany dzień. Niebo płacze łzami z nieba, kalorie chowają się w domowych ciastach. Wieczory już dłuższe, noce pełne gwiazd, koce książki, marzeń niezliczony skarb. Jesienna opowieść w kolorach złota, wspomnienia tworzy, serce nam rozgrzewa. Szalone wiatry Tańczą po polach, miłość rodzi się, zima niech poczeka. Jesienna opowieść w kolorach złota. Wspomnienia tworzy, serce nam rozgrzewa. Szalone wiatry tańczą po polach. Miłość rodzi się, zima niech poczeka. Jesień przyszła cicho, z wiatrem w dłoniach. Liście spadają jak złote wspomnienia. Spacerujemy razem wśród kolorów dnia. Twoje ciepłe spojrzenie rozgrzewa mnie tak. A deszcz gra melodię dla nas dwojga. Serce bije mocniej, gdy blisko jesteś tu. Jesień to czas, gdy miłość kwitnie. Wiatr szepcze mi do ucha, kocham cię. Jesienna miłość, jak ciepły płomień, rozświetla każdą szarą chwilę. Złote liście tańczą wokół nas, bo ty i ja to miłość każdy czas. Kiedy